Kamysz i Kosiniak y, razem pójdą na wojnę. To będzie dwóch żołnierzy. On tylko po to zadzwoniłem.
To rozum, to czy chcesz zasugerować, że on już robi taki przekręt, że będzie żołd za dwóch brał?
<laughs> Tak, i, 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 dwa, i dwa medale dostanie, takie same, takie same dwa medale zostanie.
Aś mi wbił teraz
I dwa urlopy wypoczynkowe.
I, ale wiesz co ci powiem?
I granat jak mu urwie nogę, to też podwójnie.
Ale tak, ale wiesz co, ale będzie miał, uważaj kaktus, będzie miał dwa hełmy. Wiesz dlaczego dwa hełmy? Bo o, o, ci, nie, żołnierze, ci odmieńcy.
Zełenski.
Żeby homo komando, <laughs> tak jest.
Kogo homo komando, żeby go...
Aha, i będzie tak. Oho, dzwonią na obiad.
Tak.
Nie, to koledzy do Kamysza się dobrali.
No, wiesz.
Wojtek, Wojtek, wy wiecie, że nie mogę się śmiać.
Sanitariuszka.
Jako sanitariuszka, yy, yy, siostra Celestynka.
Tak. Yy, siostra Celestynka pojedzie, tak. Ona ma, no, oczywiście tak. I, i, powiem ci tak, życzymy jej pięknej wojennej przygody. No.
Głębokich doznań.
Głębokich doznań, tak, życzymy. Nie będziemy żałować jej.
Znaczy stosunkowo, krótko mówiąc, życzymy jej stosunkowo udanej wojny.
Stosunkowo, stosunkowo, stosunkowo. Stosunkowo udanej wojny, tak, i, i że tak powiem, radosnego spo, spotkania z tak zwanym rosyjskim soldatem.